Dzień dobry, dzisiaj naprawdę bardzo dobry, słoneczny, jesienny. Jesteśmy na farmie zwierzęcej w centrum Londynu. Popatrzcie. W tle wieżowców, Central Banków, w tle tego całego zamieszania znajduje się farma Mudchute Farm. Jest to takie nasze jedno z ulubionych miejsc na spacery. Przychodzimy tu z dziećmi. O! Kaczki krzyczą. Dobra, kaczki, wasz czas już minął. To takie pomieszanie farmy z zoo. Nie mamy tutaj wprawdzie słoni, ani żyraf, ale są lamy. No ale przede wszystkim takie zwykłe gospodarskie zwierzątka typu świnie, kaczki, krowy i są też wiewiórki. Farma jest taką oazą zieleni, smrodów <laughs> wiejskiej w centrum wielkiego miasta. W Londynie jest kilka takich farm, ta jest po prostu najbliżej nas i znajduje się koło supermarketu Asda. Jest dobry parking, dzięki temu <laughs> można zostawić na sklepowym parkingu samochód i przejść się, popatrzeć na świnie. Świnie dzisiaj trochę leniwe, postaram się podejść trochę do świń. Pokażę wam z bliska, naprawdę ładna. Na świnka, nie? <laughs> I może ktoś powie, że to niehumanitarne, że te świnie takie są uwięzione, mają tam tylko taką zagródkę, no ale z drugiej strony nie są skazane na śmierć, jak większość tych świni hodowlanych, z których jecie szyneczki. Barany, są i barany!
Te krowy nie dają mleka, dają radość ludziom, bo w sumie nie musimy pić krowiego mleka, my pijemy kawkę, latte z soją, z sojowym takim napojem.
Owsianką! Mleko owsiankowe.
No to w każdym razie nie krowie. W każdym razie krowy też są. Jest i koziołek. Mamy też takie obiekty historyczne, bo było to miejsce, z którego w trakcie II wojny światowej obrona lotnicza ostrzeliwała niemieckie samoloty, które leciały bombardować Londyn. Popatrzcie, jeszcze tutaj zostało, jak to wyglądało. Żegnamy Was już z Animal Farm, z Mudchute Farm, farmy zwierzęcej w centrum Londynu. Pamiętajcie, żeby zalajkować, jeżeli Wam się podobało, szerujcie, bo to nam <laughs> zwiększa zasięgi i to bardzo pomaga, bardzo to jest miłe. Piszcie komentarze, czy u Was w okolicy, jeżeli mieszkacie w mieście, macie takie farmy, a jak ktoś mieszka na wiosce i ma zwierzątka, to mówcie, czy są takie same. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. My wracamy do cywilizacji. Cześć!